Chrzest to więc oficjalna zmiana właściciela, ale po szóste, to także pewnego rodzaju potwierdzenie miejsca zamieszkania. Kiedy mieszka się we Francji, nie wiem jak jest w innych krajach, ale we Francji często gdy trzeba załatwić jakieś sprawy, prosi się nas o potwierdzenie adresu zamieszkania. No cóż, a to potwierdzenie adresu może być rachunkiem, może być umową najmu, ale chodzi o to, żeby wyjaśnić, oficjalnie udowodnić, gdzie się mieszka. I podczas waszych narodzin na nowo Ojciec przeniósł was z królestwa ciemności do swojego światła, do królestwa swojego Syna, do Królestwa Bożego. A więc chrzest jest oficjalnym potwierdzeniem tego, że zmieniliście królestwo. List do Kolosan, rozdział 1, werset 12 mówi: Ojciec uczynił was godnymi udziału w dziedzictwie świętych w światłości. On wyrwał was spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swojego umiłowanego Syna. A więc przeprowadziliście się i oficjalnie ogłaszamy, że się przeprowadziliśmy, teraz jesteśmy w Królestwie Bożym i dlatego właśnie tak ważne jest, aby być ochrzczonym.